Witam was, sierżant Duży Tyłek i pan komendant. Pan komendant Mały Głód. Witam was w odcinku chyba szóstym czy siódmym, czy piątym. Dzisiaj będzie odcinek seria Żandarm Małego Głoda, odcinek Idziemy na emeryturę. Czyli po tym odcinku jest koniec serii. A później będzie chyba rozdziele, nie rozdziele, tylko powrót do maskotkowej rodziny, do głównego kanału i będą takie stare czasy.
Zaczynajmy odcinek. Poczekajcie. Zobaczcie po cichu muzykę. A będzie nam pomagać. Właśnie na policję przyjechał generał. Dzień dobry, nazywam się generał Martin Plutini. Właśnie ja zgłaszam was policjantów, że idziecie na emeryturę. Kiedy? No dzisiaj. A gdzie będziemy mieszkać? Będziecie mieszkać w swoich domach. Ale my nie mamy domów, tylko mieszkamy na policji. To pani sobie kupi dom za swoje pieniądze, zarobione te 30 lat. Dobrze. Jest! Kto zostanie komendantem? Jeszcze nie wiem. Wydaje mi się, że zostanie chyba wielbłąd. Wielbłąd? Tak. Kościół. Witam was na dzisiejszej mszy świętej w kościele. Dzisiaj na tej mszy świętej będziemy mieć pożegnanie naszej starej policji. Czyli kto w niej był? Córka starszego sierżanta, żona starszego sierżanta, pan komendant, pani komendantowa, starszy sierżant, sierżant małpa i wiadomo kto? Duży tyłek. Jaki śmieć. Dobrze. Dziękujemy wam za bardzo dobrą pracę przez 30 lat. Dziękuję. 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 Teraz pewnym czasem, kiedy wy będziecie na emeryturze, zastąpią was nowi policjanci. Ile będą mieć lat? Chyba około 30 czy 20. Dobrze. Ja wiem, jest koniec serii Żandarm Małego Głoda. To na koniec sobie puścimy piosenkę i będzie koniec odcinka. O, przygotowane już jest. Są nasze wszystkie przygody.